Rosną mury nowego skrzydła Sądeckiego Hospicjum. O inwestycje od wielu lat starało się Towarzystwo Przyjaciół Chorych Sądeckie Hospicjum. Rozbudowa była konieczna, bo już teraz zaczyna brakować miejsc w placówce.
Troszkę to trwało przygotowania, uzyskanie wszystkich zezwoleń, pozwoleń, załatwiania też środków finansowych, więc to musiało chwilę potrwać. No i udało się nam wyłonić wykonawcę, który wykonuje. Prace przebiegają bardzo intensywnie. Sam jestem nawet zaskoczony, że w czwartym tygodniu rozbudowy zaczynają rosnąć mury parteru.
W nowym skrzydle będzie 28 miejsc, z czego 4 łóżka zostaną przeznaczone na tak zwaną usługę wytchnieniową.
Oczywiście oprócz tych nowych miejsc powstanie infrastruktura. Chcemy też nową kaplicę, bo ta, która jest na starym budynku, jest malutka. Nawet w tej chwili się nie mieścimy, a co dopiero do momentu, kiedy podejmiemy nową wyzwanie, czyli 28 nowych pacjentów. Powstanie nowa duża sala fizjoterapii, będzie ogród zimowy, będzie taras na wyjście na taką pogodę jak teraz. No troszkę nasza baza taka uzupełniająca się bardzo zwiększy i pozwoli nam na większy komfort działania.
Koszt inwestycji to 3,5 miliona złotych.
Koszt tej